Wika, nudzę się, zróbmy kolizję.
Jak, jak, jak? Co? Ja tu widzę same kolizje! Wiktoria!
To zróbmy czołówkę, bawmy się.
Zbóżmy to!
Ci, carpe diem.
Carpe diem! Zaraz cię zjem.
Ty naprawdę zapalasz to światło i ono potem gaśnie, kiedy chcesz?
Potrzebna jest wewnętrzna siła.
Ja nie mówię o metaforze zapalania światła.
Nie masz bionicznej ręki?
Zapalisz? No, koniec smętów, odmętów.
Ja lepiej pójdę podlać paprotkę, która zdążyła wyschnąć podczas próby szpagatu recytatorskiego.
Myśmy, Wiktoria urodziła się zdrowa, dostała dziewięć punktów Apgarda, ale jeden miała tylko z powodu skórki, że miała rumieniec.
Mhm.
Zaczęła się rozwijać prawidłowo, siadała, raczkowała, do, nie, nie zaczęła chodzić. Wstawała i na przykład chodziła wokół stołu, ale musiała być oparta o coś. I w wieku szesnastu miesięcy i tam pani doktor bez wyników z krwi postukała Wiktorkę, pani neurolog, i od razu to najgorsze było to, że jest to choroba postępująca, tak?
Mhm.
Nie wiedzieliśmy, jak ona będzie postępowała, nie było w te,
Mhm. Mhm.
Pamiętam, było lato dwa tysiące osiemnastego, moje urodziny, sielankowy krajobraz. Nadszedł czas dmuchania świeczek. I ja dmuchnęłam w złym momencie i tak naprawdę w powietrze. Nic nie powiedziałam, więc życzenie się nie spełniło i dzień toczył się dalej. Potem rozmawialiśmy. Nadszedł moment pytanka o studia. Część osób stwierdziła, że ja to najlepiej księgowa i punkt programu praca zdalna.
W takiej szufladzie bardzo łatwo zamknąć człowieka.
Duży cios to był. Bardzo duży. Księgowa, praca zdalna. Niczym diagnoza.
Wolałabym, żeby ludzie cię w końcu zobaczyli.
Jaka słodka, aż łezka wokół się kręci. Uśmiechnę się i będzie jej miło.
Ludzie tworzą swój najwygodniejszy dramat w głowie i przekładają warstwą tortu. Taka przesłodzona wersja.
Na okularach na mnie. Już dalej tak nie mogę. Kiedyś chciałam pójść do liceum teatralnego. Marzenie ściętej głowy. Placówka nie ma środków na platformę i to koniec. Nie ma żadnej możliwości, żeby zapewnić takim osobom jak ty kształcenia takiego, jakiego chcesz. Tak bardzo wierzyłam, że ostatecznie się uda. Wyzwaniałam. Niestety. Jeden schodek do tyłu nieustannie. Dopada mnie ten wehikuł wtedy. Dobija scenografia.
Ale nie ma na to lekarstwa. Mnie dobija obłuda. Co za różnica, czym przemierzamy ten świat. Jedni mają nogi, drudzy wózki.
Opowiedziałabym bajkę, wiesz?
Prędzej surrealistyczny obraz, znając życie.
Dawno, albo wcześniej temu, twory poruszające się na dwóch kończynach, to jest przyjaciele, spotykają się, wszyscy się przytulają, po czym patrzą na Wikę. Zastanawiają się, co robić, jak wyjść z opresji. Stwierdzają, że bezpieczną opcją będzie ominięcie przeszkody, uśmiech i pójście dalej.
Duch Wiktorii niemo ich przytula, ale okazuje się, że to powietrze. Nie zauważają tego. Mierzy trzydzieści kilometrów, jak się oddalają.
Ty i twój melodramatyczny ton.
Przy pierwszym krawężniku rodzi się problem, to i przy tym też. Już nie wytrzymuję. Zaczynam widzieć w tobie wroga, nie sprzymierzeńca. Nie jesteś prawdziwa. Wymyśliłam sobie ciebie. A już chciałabym, żebyś zniknęła. Po co ja się łudzę? Że ktoś zauważy moje niemechaniczne cechy, skoro niektórym trudno jest dojść do wniosku, który dziś dzień. Mam karoserię ścigacza, to nawet w zbożu by dostrzegli.
Piątek, weekendu początek.
Zabawna jesteś.
Widzisz? Ty zauważyłaś moje cechy.
Chcę trzasnąć tymi drzwiami i już nigdy tu nie wjeżdżać. Pomóc ci może w czymś?
Właśnie może tobie pomóc. Może ci te drzwi otworzyć. Ja tu jestem, nie martw się, bo jeszcze się uderzysz i będzie cię rączka, znaczy ręka bolała.
A tobie uschnie ręka. Cześć. Ja choruję na rdzeniowy zanik mięśni, gdzie z powodu wady genetycznej umierają... Obumierają? Obumierają neurony w rdzeniu kręgowym odpowiadające za skurcze i rozkurcze mięśni. Brak impulsów nerwowych prowadzi do uogólnionego osłabienia i postępującego zaniku mięśni szkieletowych. Jest to wynikiem wady genetycznej mutacji S M N jeden. Dobrze wyrecytowałam?
Czy ty rozumiesz, że to, co mówisz, jest częścią ciebie?
Ale to nie jestem ja.
Ale to jest częścią ciebie, więc powiedz coś od siebie, a nie jak na przedstawieniu kukiełkowym.
O, kciuk mi nie działa.
Powiedziałaś już mamie?
Cicha nienawiść przejmuje nad tobą kontrolę. Nie możesz się otrząsnąć. Egzystujesz, a przez szybę widzisz, że nikt cię nie widzi.
Mamy na szczęście już ten lek, więc to przestało się rozwijać.
Skoro i tak siedzę na wózku, to i tak nic się nie zmieniło.
Rodzice się cieszą, że się zatrzymało, a ty...
A ja... O, jest takie lekarstwo. Biorę sobie syropek.
Nie mów tak.
Myślę o statku pijanym, myślę o teatrze, myślę o życiu. Za proste, za przyjemne zajęcie. Próbuję mieć pomysł, jakiś plan, ale on za każdym razem się wymyka. Chcę, by przestano się mnie bać. Chcę, by przestano się litować. Chcę... Chcę normalności. Kontynuujmy zabawę. Opowiem coś jeszcze bardzo groteskowego. Wychowawczyni. A propos, wie ktoś, co to słowo znaczy? Las rąk. Pochodne od wychowywać, a nie spadać, prawda? A dobrze, zostawmy to. Więc stwierdziła, że jeśli muszę pojechać na wycieczkę z klasą, której jestem częścią, tak? To z mamą, bo innej opcji nie ma. Bo jak ja to sobie wyobrażam? Kumacie? Wyobrażam. Była to wycieczka do lasu. Ona traktuje mnie jak inną, zupełnie inny gatunek.
Punkt y, widzenia zależy od punktu siedzenia. Niestety, stety.
Tylko ja jej to tłumaczyłam, ale uparcie nie rozumie.
Życie to w ogóle wielki miszmasz. Tylko sama musisz wybrać, czy chcesz zamieszać.
Wdech cel, wydech ogień. To jest motto naszego życia.
Później właśnie trafiliśmy do tej pani doktor z Warszawy, która zajęła nami się i powiedziała nam, że w niedługiej przyszłości będą będzie prowadzone badanie kliniczne na nowym leku i czy wyrazilibyśmy zgodę, aby Wiktoria wzięła udział. No ja, ja oczywiście bez zastanowienia się yy, od razu zgodziliśmy się, tylko baliśmy się, czy będą jakieś skutki uboczne, ale pani doktor powiedziała, że nas o tym wszystkim poinformuje i faktycznie po kilku miesiącach odezwała się do nas i mówiła, że nie ma tam żadnych takich groźnych yy, skutków ubocznych, jedynie mogą być wymioty, bóle głowy i tak dalej.
Mhm.
Ale mówi, że nie wiadomo, czy Wiktorka się zakwalifikuje, ponieważ mieszkaliśmy trzysta trzydzieści kilometrów od Warszawy, a projekt, y, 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 który przyjmował dzieci, tylko y, mogły dzieci do trzystu kilometrów od Warszawy. <laughs>
Czyli te trzydzieści kilometrów mogły zdecydować o tym?
Kilometrów już nas dyskwalifikowało. Tak.
I rzeczywiście tak się stało, że zdyskwalifikowały te...
E, nie, ja nie, ja pani doktor powiedziała, że jeżeli te trzydzieści kilometrów będziemy ponosić kosztów własnych dojazdu do Warszawy, to wtedy Wiktorkę e, przyjmą.
Ty widzisz od podszewki, ale nikt w szkole w życiu nigdy nie zapytał, jak się czuje, tak naprawdę od kulis. Najważniejsze zawsze dla was jest to y, dwulicowe trzydzieści kilometrów. Miara nierealna.
Trzydzieści kilometrów niemalże zdyskwalifikowało mnie od wzięcia udziału w eksperymentalnym programie leczenia, bo mieszkałam za daleko od szpitala, o zgrozo. Na faktach fakt wytworzony przez środowisko. A takie fakty są niczym. Takie fakty są fałszem.